Cześć, z tej strony Natalia Serwiaki-Maciuś, Stajnia Konie i Kropka. Dzisiejszy film jest uzupełnieniem poprzedniego filmu dotyczącego przeprowadzania konia przez bramkę. A dzisiaj w bardziej szczegółowy sposób omówimy sobie dopuszczanie konia już na wybiegu do stada. Jest to bardzo ważne, dlatego że jest to moment, kiedy może dochodzić do bardzo niebezpiecznych sytuacji. Zaraz wyjaśnię dlaczego. Dlatego, że wiele osób popełnia błąd polegający na tym, że nie odwraca konia z powrotem głową w kierunku bramki, czyli nie robią czegoś takiego. Ten sposób jest bezpieczny. Ten sposób jest bezpieczny, dlatego że mogę teraz odpiąć konia i się od niego odsunąć. Także unikam takiego niebezpieczeństwa, które bardzo często się pojawia w momencie, kiedy koń jest ustawiony twarzą, swoją głową w kierunku stada, widzi stado i tylko czeka bardzo zniecierpliwiony na ten moment, kiedy ja w końcu odepnę karabińczyk i zrywa się galopem w kierunku koni. Bardzo często jest wtedy mocno podekscytowany i jeszcze potrafi bryknąć. Także sytuacja jest niebezpieczna, dlatego że jeżeli dostaniemy kopytem w twarz, to naprawdę może się to źle skończyć. Stajenny mojego przyjaciela stracił w ten sposób wszystkie zęby i wylądował w szpitalu ze złamaną szczęką. Także unikajcie czegoś takiego, unikajcie takiego błędu. Zawsze pamiętajcie, żeby po przeprowadzaniu konia przez bramkę z powrotem odwrócić go głową w kierunku wyjścia i dopiero wtedy odpinamy konia i od razu się od niego odsuwamy. To powinien być nawyk. Odepnięcie i od razu odsunięcie. Właściwie to jest jedyny ze znanych mi bezpiecznych sposobów wprowadzania konia na wybieg. Jeżeli macie jakieś inne swoje sprawdzone sposoby, to bardzo chętnie przeczytam o nich w komentarzach. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!